Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dajcie sześćset subów, dajcie łapki w górę, zostawcie komentarze. Tak jak obiecałem, przeczytam wam dzisiaj moją poezję. To jest coś szczególnego w moim życiu. Tak. Zaczynam. Wyrzeczenia. Tego, że nie zjem słodyczy, również sera żółtego, kawy wszelkiej, o wodzie zimnej kojącej mój smutek, czarnym chlebie. Żyć postanawiam pomału, nie dla zgrywu ani kawału. Wypełnię to wszystko. Lżej mi żyć będzie. Zagryzę wszystko rzeżuchą, rzodkiewką, pomidorkiem, ogóreczkiem, dodam jajeczko sadzone, chlebek ryżowy z masełkiem. A co, trzeba mieć za inne smaki wymiennik. Ten dobry czas. Otwieram oczy, patrzę w nieba błękit. Dokoła pachnąca łąka, a tam ja i ona. Splątani w miłosnych pozach, na szczycie. Nirwany celebrujemy wiosnę. Na niby. Kochamy, trwamy, tylko chwilę. Tam jak już nas zabraknie, wszystko będzie naprawdę. Tak, dałeś radę, sukces. Mocno pracowałeś na to. Odkupiłeś cierpieniem. Bolało cię, przemogłeś wszystko. Dalej odszedłeś od innych. Stałeś się dzieckiem szczęścia. Zrozumiałeś, że służysz miłości. Na co dzień. Uśmiech szczery, intencje dobre, zrozumienia łyk in, innym. Bo do pracy wiecznie pędzą, a moneta złota jest, błyskiem kusi i zachęca. A tam oni, ta codzienność, śmiejemy się jej prosto w twarz. Potem wyjdą nasze błędy, gdzieś po latach w zakamarkach swej pamięci. Do znudzenia. Codziennie zjadam na śniadanie. Nawykami smaruję bułkę, pokusami popijam kawę. Przyzwyczajeniami ubieram buty. Z psem idę na spacer. Piję trzy kawy, bo tak lubię. Marzę o wszystkim, co dobre i piękne.
Potem wyrzucam zło do śmietnika, idę do lasu, a tam wita mnie śpiew ptaków. Łagodna bryza chłodzi me łzy. Jestem dzieckiem szczęścia. Dobrze mi na tym świecie. Mam piękne życie. Nie żałuję swych decyzji. Planuję przyszłość. Wiem, wszystko dobrze się ułoży. Celebruję codzienność. Kocham tę melancholię. Zachwycam się najmniejszymi dobrymi rzeczami. Kocham ludzi. Mam cudownych rodziców. Świat jest piękny, a ludzie są życzliwi. Dobro triumfuje pomimo ataków zła. Warto tu być. Kiedyś tak będzie. Kwiaty znów zakwitną, będę cię kochał, tylko ciebie. Dam ci to, czego nigdy nie zaznałaś. To będzie tylko nasze. Ta miłość narodzi się w nas, tylko dla nas, ja i ty, sny. Czas zatrzyma się tylko dla nas. My odpłyniemy w przestrzeń tam, gdzie mieszka tylko wolność. Nikt tego nie przerwie. Eksplozja miłości, co naprawi zły świat. Sam do końca. Ludzie, co karmią się chciwością, dzieci zepsute od wirtualnego świata, dorośli zagubieni w wirze wydarzeń, ta propaganda dudniąca cynizmem. Tak samotny bez końca idę ścieżką dobra. Tam nie ma zła. Z wiarą witam nowy dzień. Pozostała już tylko modlitwa o miłość, aby nie przyszła za późno. Wyzwolenie przez miłość. Ten świat może być inny. Kiedyś to się stanie. Nadejdzie słodka chwila. Tam odejdzie. Nie będzie już cywilizacji śmierci. Nadzieja naprawi spłoszone sny. Nikt nie zapłacze. Ludzie obudzą się inni. Wiara odmieni ich spojrzenie. Miłość wyleczy zranione serca. Odwaga da to, czego nie było przedtem. Wszystko ulegnie przemianie. Każdy zrozumie, jak bardzo się mylił. Ten nowy świat nadejdzie niebawem. Tak to czasem bywa. Gdzieś tam jest idealny świat. Nie ma zła. Miłość daje wytchnienie. Wiara koi ból tego, że mogło być lepiej. Nadzieja tworzy nas ciągle od nowa. Odwaga daje siłę na każdy nowy dzień. Siła woli pozwala tworzyć nową rzeczywistość. Tak bez końca wszystko się kręci.
Dziś tego brakuje. Panuje znieczulica, brak czegokolwiek, co może być dobre. Ten świat choruje na nienawiść. Każdy tylko myśli i kombinuje, jak tu drugiego przerobić. Cynizm i egoizm obrali wszyscy na cel. Brak empatii i jakichkolwiek uczuć. Ludzie, co złem się karmią. Bydłem ich bym nazwał bez poszanowania. Takim się stali, bo zło tak łatwo wybrali. Walka bez końca. Oto co dobre w tym nieludzkim świecie. Mieć punkt zaczepienia, nie bać się. Zejść ostatnim z pola walki. Bić się o miłość i dobro. Do końca wierzyć w lepszą rzeczywistość. Trwać na placu boju. Nie poddawać się do końca. Wiedzieć, że to słuszne. Moja droga. Idę nią sam, ścieżką dobra. Nie zawrócę z niej. On prowadzi mnie tam, gdzie mieszka miłość. W godzinie próby nie wyprę się go. Oddam wszystko, byle z nim być. To tyle. Cześć.